Zobaczyliśmy dzisiaj w, w czytaniu z Dziejów Apostolskich, zobaczyliśmy Pawła, który z Barnabą odbył taką turę misyjną. Przeszedł bardzo wiele miast, w bardzo różny sposób przemawiał, doświadczał różnych rzeczy, był kamienowany, ale też modlił się, też pościł, też ustanawiał przełożonych wspólnot, też spotykał się z bardzo wielu ludźmi, nie tylko życzliwymi. I kiedy wrócił do, z Barnabą do Antiochii, to nie przyszedł z jakimś teoretycznym projektem duszpasterskim. On po prostu przyszedł i zaczął opowiadać o tym, czego Pan Jezus przez niego dokonał. A były to rzeczy wielkie. To było pomnażanie wspólnot, to był rozrost wspólnot. I dlatego kiedy, kiedy zastanawiasz się, w jaki sposób przemawiać do innych i mówić o Panu Bogu, to myślę, że świadectwo jest jedynym sposobem na przekaz wiary, żywej wiary, doświadczenia wiary, na to, żeby ktoś drugi spotkał przez ciebie Pana Jezusa.